A co ona tak płacze i płacze? Ubierz ją, dziewczyno, za zimno jej.
Nie no, ciepłe nóżki ma.
A może brzuch ją boli, bo coś zjadłaś? Oj, będzie wam ciężko ją oduczyć od smoczka. Chodź, kochanie, do babci. Babcia da ci landrynki.
Mamo, jakie landrynki? Przecież ona dopiero roczek ma.
Dobra, dobra, wychowałam szóstkę dzieci i jakoś nikomu nic nie było. Gdy mamusia pojedzie na zakupy, to będzie nasza słodka tajemnica.
Nie, nie będziesz jej dawała żadnych landrynek.
Zjesz jedną landryneczkę, nic ci, kochanie, nie będzie. Ale ty jej nie noś tyle, bo ją przyzwyczaisz. Karm ją cycem, ile wlezie. Co z tego, że cię boli, że nie masz? Mleko od matki to od matki, a nie jakieś modyfikowane. Później chorować będzie. Ja wiem, co mówię. Wychowałam szóstkę dzieci. I każde zdrowe, silne. Bo karmiłam swoim mlekiem, a nie jakieś. Kiedyś tego nie było i chorób nie było, a teraz ty temu dziecku krzywdę robisz. Co z ciebie za matka?